Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu Czary.pl przedstawimy horoskop na dni od 6 do 12 stycznia 2014 roku. I za co nas czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu będziemy bardzo optymistycznie nastawieni do życia, tym bardziej, że poniedziałek jest wolny, więc zaczniemy go o wiele powolniej i o wiele milej. We wtorek czekają nas bardzo dobre układy planet. Merkury i Wenus połączą się na niebie w koniunkcją w znaku Koziorożca, a to oznacza, że wtorek to jest bardzo dobry czas na spotkania, na załatwianie trudnych spraw. Ludzie będą sobie przychylni i to jest też bardzo dobry dzień, żeby wysyłać wiadomości i dowiadywać się o jakieś ważne informacje, bo szybciej je uzyskamy. Im bliżej końca tygodnia, tym bardziej będziemy rozrywkowo nastawieni do życia. Piątek i sobota to są bardzo dobre dni, żeby pójść na randkę, zorganizować jakieś wyjątkowe spotkanie we dwoje lub po prostu przyjąć zaproszenie od znajomych czy rodziny i dobrze się bawić w miłym gronie. Na niebie będzie koniunkcja Słońca z Wenus, a to zawsze oznacza, że ludzie będą lepsi dla siebie, o wiele przychylniejsi i to jest bardzo dobry weekend, żeby gdzieś wyjechać, odpocząć. W sobotę Merkury przechodzi ze znaku Koziorożca do znaku Wodnika, a to oznacza, że już od najbliższych dni, od niedzieli, właśnie znaki powietrzne, czyli Bliźnięta, Wagi i Wodniki będą miały więcej szczęścia w sprawach zawodowych.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu będą w bardzo dobrych humorach. To jest taki tydzień, który sprzyja przede wszystkim spokojnej pracy, bo będzie o wiele mniej napięć, planety nie będą tak mocno i silnie na Was oddziaływać, a koniunkcja Merkurego i Wenus, o której mówiła Iza, bardzo dobrze wpłynie na Wasze zawodowe plany. Barany będą spokojniejsze, będą milsze dla wszystkich niż zwykle, a to oznacza, że mogą sporo zyskać dzięki różnym układom towarzyskim albo zawodowym, dlatego w tym tygodniu, jeżeli chcecie o coś poprosić, to właśnie teraz to róbcie. W ciekawym nastroju, bardzo radosnym i wesołym będą również lwy, którym uda się załatwić trudną zawodową sprawę albo w szkole lub na studiach przepchnąć jakiś ważny projekt, więc lwom ambicja bardzo w tym tygodniu się opłaci, warto działać, pracować, dlatego że wasze starania będą uwieńczone sukcesem. Strzelce będą spokojne, będą wyrozumiałe dla wszystkich i będą skoncentrowane na swoich sprawach zawodowych. Merkury i Wenus mogą przynieść Wam jakiś genialny pomysł na pokonanie finansowych problemów, albo okaże się, że jakimś cudem znalazły się dodatkowe pieniądze na Waszą zachciankę. Dlatego policzcie to, co macie na koncie i zastanówcie się, jak najlepiej moglibyście to zainwestować.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu mają szczęście do ludzi.
Byki, które cały czas od pewnego czasu, przez cały zeszły rok były pod wpływem planety Saturn, w tym tygodniu troszeczkę odetchną i przede wszystkim uwierzą, że ludzie są im przychylni. To jest dobry bardzo tydzień dla byków, żeby zaczynać różne nowe inwestycje, a przede wszystkim też ubiegać się o dofinansowania, pożyczki i wszelkie sprawy załatwiać związane z finansami. Panny natomiast w tym tygodniu będą bardziej rozluźnione, bardziej skłonne do odpoczynku. Ten początek roku bardzo powoli się dla Was zacznie, co powinny panny wykorzystać na wyjazd, na spotkanie ze znajomymi i też dla panien w tym tygodniu, w ten weekend jest bardzo dobra szansa na jakąś miłość czy bardzo miłe spotkanie. A najbardziej miłosnym nastroju będą natomiast koziorożce. Słońce w koniunkcji z Wenus i Merkurem w Waszym znaku zodiaku sprawi, że będziecie lubiani, podziwiani i przede wszystkim doceniani przez wszystkich dookoła. Te koziorożce, którym bardziej zależy w tym tygodniu na karierze, niech to wykorzystają, a te koziorożce, które są samotne, szukają kogoś do pary, niech zintensyfikują swoje działania i poszukiwania randkowe, a przede wszystkim niech wychodzą z domu i pokazują, jakie są wspaniałe, bo wtedy bardzo szybko znajdą tą ukochaną osobę.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, bardzo chętnie pomogą koziorożcom w tych poszukiwaniach, dlatego że będą miały taki szczególny dar w tym tygodniu do łączenia ludzi. Będziecie doskonale poinformowani, jako pierwsi zdobędziecie różne ważne informacje. Oczywiście na czele tego wyścigu po różne ważne wiadomości będą bliźnięta, które w tym tygodniu mają szczęście do załatwiania różnych urzędowych spraw, mają szczęście do tego, żeby ludzie im pomagali, więc bliźnięta powinny w tym tygodniu prosić o wsparcie, prosić o pomoc i jest to też dobry tydzień dla nich, żeby zadbać trochę bardziej o swoje zdrowie i swoją wygodę. W dobrych humorach będą również wagi i wodniki, ale wagi mogą być bardziej zapracowane niż inne znaki zodiaku. Tutaj ta koniunkcja Słońca i Wenus może przynieść Wam okazję do zrobienia większych pieniędzy albo do załatwienia jakiejś trudnej sprawy dzięki czyjejś życzliwości znowu, bo cały ten tydzień sprzyja przede wszystkim takiemu pomaganiu sobie wzajemnie. Jak Iza mówiła, ludzie będą bardziej sympatyczni, bardziej wyrozumiali dla siebie. No i wagi dzięki temu mogą również jakąś korzystny interes ubić. Też trochę będzie więcej spraw rodzinnych i domowych do załatwienia, ale to wszystko wyjdzie Wam na dobre. Wodniki będą spokojne, planety bardziej będą sprzyjać działalności artystycznej, sztuce, czytaniu książek, robieniu pięknych zdjęć, malowaniu obrazów albo już od biedy graniu w gry komputerowe niż jakiejś wydajnej pracy. W tym tygodniu wodniki myślami będą na urlopie, a więc jeżeli jedziecie na ferie zimowe, to z pewnością będziecie się cudownie bawić i z pewnością poznacie również jakichś miłych ludzi na tym wyjeździe. Więc pracą się nie przejmujcie i jeżeli możecie, to uciekajcie z miasta w bardziej rozrywkowe rejony świata.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardzo na luzie podchodzić do wszelkich obowiązków i tego, co muszą zrobić. Szczególnie raki będą bardzo takie spolegliwe, bardzo spokojne, będą uspokajać innych i to właśnie od raków będzie zależało, że wiele osób w tym tygodniu się pogodzi lub nie będzie aż tak źle reagować na to, co się wokół nich w zamieszaniu dzieje. Raki też w tym tygodniu mają szczęście do pieniędzy i do szczęśliwych trafów, więc powinny grać w totka i przede wszystkim też brać udział w różnych konkursach, bo dla raków w tym tygodniu jest bardzo duża szansa właśnie na wygranie czegoś. Skorpiony natomiast w tym tygodniu bardzo będą chciały już zaplanować cały rok, będą bardzo zdyscyplinowane, ale na szczęście też znajdą czas, żeby odpocząć, żeby znaleźć czas na rozrywkę. Szczególnie weekend to jest dobry czas dla skorpionów, żeby gdzieś wyjść albo nawet wyjechać na jeden dzień lub na dwa i odpocząć. Ryby natomiast troszeczkę w tym tygodniu będą chciały ubiec wszystkich, być wszędzie pierwsze, tak jak zawsze są ostatnim znakiem zodiaku. W tym tygodniu dostaną takich ambicji i dostaną takiej przyspieszenia. Dla ryb to jest bardzo dobry czas, żeby pokazać, na co je stać, szczególnie w sprawach zawodowych. W miłosnych wszystko będzie się dobrze działo, tutaj nie przewidujemy żadnych perturbacji czy zakłóceń w normalnym rytmie życia rodzinnego ryb. Natomiast musicie na pewno uważać, bo w weekend ktoś może Was chcieć skusić jakąś ciekawą ofertą, czy jakiejś randki, czy skoku w bok, czy może zjedzenia o jednego ciastka za dużo, więc ryby w tym tygodniu mają super, ale żeby w weekend nie przedobrzyć, troszeczkę się pilnujcie.
Dziękujemy bardzo, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę www.czary.pl.